Powstało nowe SMP dla youtuberów, które ma szansę podbić polską scenę Minecrafta. Baza na 2B2T, która ma 12 lat i więcej o tym za chwilę. Marcin Dubiel kupił zegarek za 500 tysięcy złotych. Serwer Tobiasza Rapy.pl pobił kolejny rekord Polski. A na koniec Polska znalazła się na pierwszym miejscu pod względem najlepszego piwa na świecie. Zróbmy tak, jak chcesz jeszcze szybciej następny film, to widzu zostaw teraz łapkę w górę i na 500 lajków na następny dzień wrzucam wam kolejny film. Walnij też suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i w komentarzu napisz hashtag nowe, a przypnę ci serce. Wpadnij też na mojego Instagrama, bo często tam wrzucam jakieś newsy i ogólnie fajne zdjęcia. Link macie w opisie, a teraz lecimy do filmu. A zaczniemy sobie od naprawdę ciekawego tematu, ponieważ FitMC, czyli zagraniczny youtuber, nagrał ciekawy film z serwera 2B2T. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest za serwer, to jest to zagraniczny serwer anarchii, polegający na tym, że po prostu tam nie ma żadnych zasad. Możesz tam cheatować, możesz tam grać sobie spokojnie i przyjemnie, no a możesz po prostu robić tam wszystko, wszystko niszczyć, co popadnie, no i ogólnie naprawdę robić tam wszystko. Swego czasu nagrywał też z tego serwera Piter, ale nie tylko Piter, bo wielu innych twórców też właśnie z tego nagrywało. A FitMC nagrał film z bazy, która jest tam od ponad 12 lat. A co ciekawe, sam serwer ma już 13 lat. I ta baza wygląda właśnie tak, jak teraz widzicie na klipach i według
This base survived 12 years on the oldest Anarchy server in Minecraft, taking the record of the longest surviving base in the server's history. It's
mnie jest to naprawdę mocne, że tak długo to tam istnieje i nie jest aż tak wcale to zniszczone. Zapewne cały ten serwer skrywa jeszcze wiele tajemnic i jego historia no jest już naprawdę mocna i pewnie jeszcze będzie mocniejsza, bo przez 13 lat na pewno bardzo dużo się tam wydarzyło. Marcin Dubiel mocno zaskoczył filmem, gdzie to pokazał, jak kupuje swój zegarek. Tylko nie taki zwykły, bo jest on warty 500 tysięcy złotych i tyle właśnie za niego zapłacił. I dobrze słyszycie. Jak wiadomo, dużo osób kupuje takie rzeczy pod inwestycje, właśnie na przykład zegarki, takie drogie, typu na przykład jakiś Rolex. Zapewne wiele osób z was zna tą markę. No ogólnie, czy coś tego typu, ponieważ takie coś mocno rośnie na wartości i na przykład kupicie go dzisiaj za 500 tysięcy, a za kilka lat sprzedacie go za, nie wiem, 600, 700. Myślę, że jest to naprawdę możliwe. I właśnie po to kupił go Dubiel. Tak samo zrobił również Freeze swoją drogą, który kupił zegarek właśnie chyba nawet podobny za 300 tysięcy i też się pochwalił właśnie nim, tylko powiedział, że chyba go nigdy nie założy. I tak naprawdę na takiej samej zasadzie zrobił też Dubiel. Generalnie naprawdę nie jest to fake i faktycznie on kosztuje pół miliona i chyba Dubiel ma najdroższy zegarek ze świata influencerów, bo o droższym naprawdę jeszcze nie słyszałem. No ale wiadomo, że go raczej nawet nigdy nie ubierze, chociaż ma i jest to w sumie nawet dobra inwestycja. Ostatnio dostaliśmy ciekawą informację o rankingu, na którym znajdują się kraje z najlepszym piwem. I uwaga, może was zaskoczę, a może nie, ale Polska znalazła się tam na pierwszym miejscu. Dużo osób się śmieje z tego rankingu, no bo wiadomo, Polska, piwo i wiecie, o co chodzi. No ale chociaż w czymś jesteśmy najlepsi na świecie, bo są tutaj oczywiście brane pod uwagę wszystkie kraje na świecie, a cały ranking tyczy się dokładnie najlepszego stylu piwa. Myślę, że teraz każdy może się cieszyć, no bo bądź co bądź jest to naprawdę duże osiągnięcie dla Polski.
Igor zapomniał pozdrowić nowego wspierającego, więc ja serdecznie pozdrawiam Deże Lider, a jak ty również chcesz specjalne pozdrowienia na filmie, to zapraszam do wspierania kanału. Tutaj macie kilka komentarzy z poprzedniego filmu i zapraszam was też na naszego wspaniałego Discorda. Lingor o tym nie wie, ale do jutra każdy, kto wbije, otrzyma specjalną rangę, więc zapraszam, link w opisie.
Rapy.pl, czyli serwer Tobiasza, znowu zaskakuje pod względem popularności, ponieważ pobili oni rekord Polski pod względem największej ilości osób w danym momencie. I od razu mówię, że nie jest to oficjalny rekord Polski, ponieważ wydaje mi się, że nawet Coxcraft miał tych osób w jednym momencie jeszcze więcej. Ale tak jak powiedziałem, nie jest to pewne. A wszystko to wydarzyło się za sprawą nowej edycji Lifesteal, która ruszyła właśnie wczoraj na serwerze Tobiasza.
Mamy rekord serwera rapy.pl, 6500 graczy ponad, oficjalnie to pobiliśmy. Mamy aktualnie rekord naszego serwera, ale widzowie, to nie koniec. Mocniejszy sezon lifestyle'a, nawet nie naszego serwera, jest w historii największy lifesteal jakby ever w ogóle, jaki powstał jakby w Polsce ever, nie?
5000 osób.
5020!
Już.
5020 na jednym i patrzcie, widzowie, ja mam teraz gracza.
Według mnie akurat serwer Tobiasza jest giga dobrze zrobiony pod względem tych wszystkich edycji, lifestyle'u i naprawdę tego wszystkiego, no jest to bardzo dobre. Przez co naprawdę on nie upada. Teraz to już w ogóle się zaskoczyłem, ponieważ na serwerze w taki normalny dzień wieczorem jest ponad 4000 osób, a jeszcze niedawno patrzyłem i było to zaledwie 2, a maksymalnie 3000 osób, więc jest to już naprawdę duży level up. I właśnie jest to chyba za sprawą tego lifestyle'a, na którym gra to najwięcej osób. Tylko wydaje mi się, że zbyt długo nie będzie to aż tak bardzo żyć, ponieważ gdy cały czas będą nowe edycje, to i tak będzie to znów to samo. A sam lifesteal chyba już każdemu się znudził. A mało kto tak naprawdę na nim gra tylko ze względu na ten tryb, tylko wiele osób gra, bo jest to serwer Tobiasza, no i wiadomo. A co do samego rekordu, to w trakcie live'a Tobiasza i startu kolejnej edycji lifestyle'u było tam ponad 7,5 tysiąca osób. Co tak jak mówiłem jest kolejnym rekordem Polski. Jest to naprawdę mocne. I zauważyłem, że Tobiasz też chyba będzie chciał wrócić z takimi normalnymi filmami, nie z jego serwera. Ale czy faktycznie tak będzie? No to i tak musimy poczekać na efekty, no ale ostatni film już jest inny, ale zresztą o tym mówiłem w ostatnich newsach i zauważyłem tutaj dużą poprawę ze strony Tobiasza. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jungle SMP, czyli serwer dla youtuberów, jak i streamerów, wystartował właśnie niedawno i ma szansę podbić polską scenę Minecrafta. A sam serwer jest oparty na wielu pluginach, tylko takich według mnie ciekawszych niż zazwyczaj. Na Discordzie jest właśnie taka informacja o tym serwerze. Jungle SMP jest serwerem Minecraft Wojny Gildii, tworzonym przez twórców dla twórców. Głównym celem serwera jest zapewnienie nam wszystkim kontentu na streamach i odcinkach, które tworzymy.
Wojny gildii nie bez powodu znalazły się w cudzysłowie. Edycja serwera faktycznie będzie opierać się na rywalizacji między gildiami, jednak z nastawieniem na robienie kontentu. Więc wygląda to jak na razie naprawdę ciekawie. I jak sami tutaj mówią, będzie z tego dużo kontentu, jak i na live'ach, jak i chyba na odcinkach. I nawet teraz macie klipy już ze startu tego serwera, bo jest ich naprawdę bardzo dużo.
Minuta.
O, jest!
Jest, jest! Jest otwarte, otwarte!
Otwarte, otwarte!
Otwarte, otwarte.
Lecimy!
Gdzie lecimy, gdzie lecimy?
Do wyjścia.
Nie wiem, trzeba znaleźć wyjście.
Bo my jesteśmy jaskini, tak,
Wyjście. A ja nie wiem.
To jest ta niespodzianka.
Ja do góry wodą, do góry wodą, do góry wodą.
To może być dobry pomysł akurat.
Jest pusto, beczki puste, beczki puste.
I nie jest to naprawdę zwykłe SMP. Zresztą sam Bluet ze startu właśnie tego serwera robił live'a wraz ze swoją gildią, gdzie to chyba coś poszło nie tak, bo aktualnie już tam nie gra. I nie wiem, czy został z tego wyrzucony, czy po prostu sam to opuścił, ale nie ma go już tam, ani na Discordzie tego serwera. A co ciekawe, to na samym serwerze są naprawdę znane osoby. Jeżeli mówimy tutaj na przykład o twórcach Minecraftowych, to uczestniczą w tym takie osoby jak na przykład Piter, Sagi, Afik, C-Potworek, Assassinek, Felipeza i naprawdę wiele więcej innych twórców. A spoza świata Minecrafta to na przykład można tam zobaczyć Evrona czy nawet Multiego. Według mnie jest to naprawdę mocne, jest to w sumie takie zjednoczenie wielu twórców i w sumie takich dużych, na jeden serwer, na jedno SMP oczywiście, gdzie to walczą oni ze sobą właśnie w gildiach. I wiele osób pomyśli, że jest to coś na zasadzie kwadratowej masakry, no i generalnie faktycznie opiera się to na tej samej zasadzie, ale system raczej nie działa tak samo. Patrząc oczywiście na informacje o serwerze, jest to nawet, można powiedzieć, nowość na polskiej scenie Minecrafta, co oczywiście jest też na plus. Według mnie naprawdę fajny pomysł i ma to szansę przez tylu znanych twórców naprawdę dobrze wypalić. I możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście mnie tam zobaczyć i co sądzicie o tym SMP, bo może ktoś z zarządu tego serwera to ogląda, i jak ogólnie ktoś to ogląda z zarządu, no to w sumie jestem chętny. Teraz to tyle z newsów, subskrybuj, lajkuj, komentuj, elo.